Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafi, kanał Tarotowe Wrota. Witam Was w dzisiejszym filmie. Jest to film dedykowany horoskopowi na marzec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie. Mamy oczywiście część pierwszą horoskopu, czyli mamy dzisiaj barana, byka, bliźnięta i raki. Na marzec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie. Także ja już sobie tutaj zacznę. To sobie poszukam tutaj moich znaczników. Momencik, kochani. Dobra, mamy tak raka, mamy byka, mamy barana, mamy bliźnięta. Ok. Dobra, i tak, zaczynamy sobie od barana. Czyli od pierwszego znaku zodiaku tutaj. Okej. Czekajcie, sobie sprawdzę, czy... O, dobra. Widać? Spoko. Dobra, no i patrzymy, co tam u baranów w miłości, w pracy i w zdrowiu w marcu. Karty, pokażcie mi, co u barana na marzec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie. Dla barana marzec 2023, miłość, praca, zdrowie. Dobra, już sobie patrzę, co tam baranki u Was. Miłość, tak? Co w miłości? Oj, no, tak jakoś nie za ciekawie. Zobaczymy, co dalej. Miłość. Dobra, mamy miłość. Aha. Okej. Dobra. Dobra, bo są duże karty tarot snów, także miłość, praca. Okej, dobrze. I mamy pracę i mamy teraz zdrowie. Dobra. Co mi się pokazuje? W miłości. Bardziej bym tutaj optowała dla osób samotnych. Mnie się tutaj pokazuje jakiś mężczyzna ze środowiska pracy. Być może ten mężczyzna ci się podoba, tak? Robisz tam jakieś zaloty, coś tam, chciałabyś tutaj bliżej go poznać. Ale on po prostu moim zdaniem Wywoła u Ciebie bardzo duże niezadowolenie. Co to znaczy? No, przysłowiowo bardzo Ci się podoba, gdzieś tam jesteś zakochana być może, ale on Ci przysłowiowo wbije nóż w plecy, czyli po prostu jakby będziesz cierpiała przez niego, być może on odrzuci tutaj Twoje jakby zaloty. Ale dostaniesz wiadomość, ósemka buław mówi, otrzymasz jakąś wiadomość, pozytywną wiadomość, która doda Ci bardzo dużo siły i takiego, że tak powiem, przysłowiowego kopa, tak? Tak mi się tutaj pokazują karty. Tak jak mówię, pozytywna wiadomość, która da Ci po prostu tutaj przysłowiowego kopa, da Ci siłę do działania, energię. Także mam nadzieję, że to będzie jasne. Jaka wiadomość, to już będziesz musiała Ty w późniejszym czasie zinterpretować. Jeśli chodzi o pracę, karty mi pokazują, że będziesz miała w marcu bardzo dużo pracy. No, w pracy też może być ciężko lub tutaj jakieś nadgodziny też mogą wchodzić w grę, ale uważaj, bo przy giermku kielichów możesz zaniedbywać przez to swoje dziecko, tak? Także na to trzeba tutaj zwrócić uwagę, bo dziecko być może potrzebuje tutaj pomocy, wsparcia. Ty będziesz je zaniedbywać ze względu na to, że będziesz bardzo dużo pracowała, także uważajcie. Pokazuje mi się tutaj jakiś mężczyzna, też ze środowiska pracy, może być to szef lub ogólnie ktoś ze środowiska pracy. Coś się tutaj zakończy z tym szefem. On jest w negatywie, więc to będzie osoba negatywna, więc jeśli masz jakiegoś negatywnego tutaj mężczyznę z pracy, szefa i tak dalej, coś się tutaj zakończy z tym mężczyzną, tak? Być może jakieś konflikty, być może jakieś nieporozumienia, być może ogólnie jakiś bardzo duży negatyw, który ten mężczyzna tutaj stwarza, coś się tutaj zakończy właśnie. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mi pokazują tutaj problemy na tle psychicznym, depresję, nerwice tutaj, jakieś stany melancholii. Również karty mi pokazują, że trzeba zwrócić uwagę, bo mogą być tutaj jakieś stany zapalne organizmu. Karty pokazują i teraz przy dziewiątce buław to mnie się tutaj pokazuje tyle, że jakby będzie tutaj, przezwyciężysz te problemy zdrowotne, tak? Jakby tutaj będziesz musiała dużo przejść tutaj z tymi problemami zdrowotnymi, ale koniec końców to pokonasz. Okej, barany, ja mam nadzieję, że to jest jasne. Teraz sobie zrobimy tak. Mamy barana. Teraz patrzymy na byka. Ok, patrzymy na byka.
Karty, pokażcie mi, co u byka na marzec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie. Byk, marzec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie. Dobra, już patrzymy, co mi tutaj królowa monet wyskoczyła. Ech, już. I teraz mamy tak, byczki. Okej. Miłość na marzec. O, i znowu wyskoczyła. Teraz mi przed chwilą dosłownie ta karta wyleciała z talii. Dobra. Miłości, dobrze. Okej. Głupiec. Dobra, miłość mamy. Pracę. Szóstka kielichów. Piątka kielichów. Dobrze. Umiarkowanie. Dwójka kielichów. I teraz mamy tak, zdrowie. Dobrze. Gwiazda. I śmierć. Czekajcie. O, dobra. Okej. Jest widoczne, jest widoczne. Okej, czytamy. Byki, co mi się pokazuje w miłości? Zaburzenie stabilizacji w miłości, w związku przez kobietę. Może to być teściowa matka. Ta kobieta będzie wywoływała zamieszanie, tak? Będziecie mieli tutaj wahania spowodowane tą kobietą, teściową matką. No, kobieta dość chłodna, surowa, może takie rzeczy wywoływać. Ale głupiec mi powie, że jakby ten negatyw zostanie, że tak powiem przysłowiowo usunięty, tak? I tutaj się zaczną jakieś nowe początki związane tutaj właśnie z relacjami bądź związkami. Jeśli chodzi o pracę, karty mi pokazują, że w pracy może się pojawić osoba z przeszłości, tak? Być może się zatrudni w Twojej pracy lub po prostu pokaże się osoba z przeszłości w Twojej pracy, przez co Ty będziesz miała bardzo dużo nerwów, takich lęków przez tą właśnie osobę. Pokazuje mi się również jakieś drobne konflikty związane tutaj z osobą z przeszłości, ale karta umiarkowania również powie jakby, że to się wszystko tutaj unormuje, tak? Czyli to będzie unormowane, także to może tylko tak przysłowiowo wyglądać z początku, tak? Że będą jakieś drobne kłótnie z tą osobą, gdzieś tam będziesz miała jakieś takie obawy, lęki o tą osobę, właśnie z przeszłości, ale nie jest to jakby wam powiedzieć aż tak ciężkie i tak tragiczne, tak? Więc to jakby jest taki przysłowiowo lekkie tutaj te negatywy. Jeśli chodzi o zdrowie, pokazują mi się kręgosłup, trzeba zwrócić uwagę na kręgosłup tutaj. Przy gwieździe również karty pokazują, że płuca, płyny w płucach, tak, płuca oskrzela. Na to trzeba w marcu zwrócić uwagę. Co mi się tu jeszcze pokazuje? Płuca, kręgosłup. Mogą być jakieś właśnie takie drobne problemy na tle psychicznym, czyli to, co wyszło tutaj w kwestiach pracy. Ale myślę, że śmierć jakby najbardziej to tutaj jakby zakończy ten negatyw, tak, w tym zdrowiu. Także mam nadzieję, że to jest jasne. Ok, byki, ja Wam dziękuję. Teraz będą bliźnięta. Teraz będą bliźnięta. Zobaczymy, co u bliźniąt. Dajcie mi karty horoskop na marzec 2023 dla bliźniąt w aspektach miłość, praca, zdrowie. Bliźnięta, miłość, praca, zdrowie na marzec. Ok. Miłości. Dobra. Dziewiątkę kielichów. Dziewiątkę buław. Dobrze. Rycerz monet. No. I trójka kielichów. No, nie za bardzo tak te karty. Dobra, mamy pracę. Rycerz mieczy. Dobrze. As monet. Tak, tu jest wasza praca. No, jest negatyw. Ojejku, no negatywnie jest tutaj bardzo. Miłość, praca i zdrowie. W zdrowiu. Patrzymy. Co tam w zdrowiu? Okej. Dobra. Już czytamy sobie. Miłość. Mnie się pokazuje tutaj jakaś osoba z pracy, ze środowiska pracy. Może się wydawać, że na pierwszy rzut oka jest to mężczyzna stabilny, taki szczery, tak, spokojny. Ale karty mi pokazują, mówię, że to się może wydawać, ale karty mi pokazują, że to jest ktoś, kto zakłada drugą maskę, tak? Ktoś, kto nie jest do końca szczery, ktoś zakłada drugą maskę, ktoś się pokazuje z innej strony. Przy dziewiątce buław, możesz się czuć zraniona przez tego mężczyznę.
Przy trójce kielichów ta osoba może odebrać ci twoje jakby szczęście, tak? Twoją radość. Ale też uważajcie, bo tutaj ta trójka kielichów w negacji, ona może mówić też o przypadkowej ciąży, tak? Ja nie będę tutaj wam nic sugerować, ale wolę wam to po prostu tutaj powiedzieć, więc uważajcie. <clears throat> Jeśli chodzi o pracę, pokazuje mi się kobieta tajemnicza, ale wredna, fałszywa w twojej pracy. Ona będzie wywoływała bardzo duże konflikty w marcu u ciebie, w twojej pracy. Dużo nerwowości przez tą kobietę, dużo konfliktów i chaos w pracy. Również przez tą kobietę możesz mieć różnego rodzaju oszczerstwa, intrygi, tak? Przez co ty się jakby bardzo przez to załamiesz, tak? Spadną na ciebie jakby te negatywy związane z tą kobietą. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mi pokazują na dzień dobry, że jest przeciążenie organizmu, zła dieta, tak? Przez tą złą dietę będzie przeciążenie organizmu, czyli wiadomo, tam układ pokarmowy i tak dalej. No, przy wisielcu to mi się też pokazują tutaj problemy na tle psychicznym, tak? Bo wisielec tutaj właśnie tą pracę, to się jakby tutaj jedno z drugim łączy. No i przy siódemce mieczy, jeśli będziecie szli do jakiegoś lekarza, tak, właśnie z jakimiś tam problemami zdrowotnymi, zwróćcie uwagę, bo może być jakieś niedopatrzenie lekarza. Ok, bliźnięta, ja Wam dziękuję. I teraz mamy raka na marzec. Rak. Rak. Dobra, patrzymy na raka. I co tam u raków? Karty, dajcie mi horoskop na marzec 2023 dla raka, dla moich widzów z YouTube'a w aspektach miłość, praca i zdrowie. Patrzymy raki. O, miłość. Oj, dziesiątka kielichów. Karta zaczyna się super. Ósemka kielichów. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz. Praca. Dwa, trzy, cztery. Ok. I zdrowie. Raz, dwa, trzy, 4. Dobra, raki. Już sobie czytamy tutaj horoskop. Dobra, tak, raki. Co mi się pokazuje tutaj w miłości? No, pokazuje mi się twoja rodzina, żona, dzieci, radosne, szczęśliwe, tak, spełnienie, cudowna rodzina, tak, taka jak powinna być. Ale ty gdzieś poniekąd będziesz odchodził od tej po prostu rodziny, od tej stabilizacji, od tej radości, tak? Będzie tutaj jakby to wam powiedzieć, kontakty tutaj rodzinne w domu, tak? Będzie to słabnąć, bo gdzieś od tego po prostu będziesz odchodzić. Pokazuje mi się tutaj jakiś mężczyzna, fałszywy, może być starszym wiekiem. Jest on jakby przy twoim partnerze, tak? To jest ktoś, kogo twój partner jakby zna, i to jest osoba fałszywa, ona może mieszać. Jeśli chodzi o pracę, karta mi tutaj pokazuje, że czekają cię podróże związane z pracą. Ja nie mówię, że podróże na koniec świata, gdzieś jakaś podróż związana z pracą. Pokazuje mi się tutaj osoba z przeszłości w pracy twojej, też ktoś, kogo znasz. Może ta osoba wywoływać u ciebie jakiś niepokój, tak? Czyli tutaj osoba z przeszłości będzie u ciebie wywoływać w pracy jakiś niepokój, ale ty z tą osobą z przeszłości jakby będziesz w tej podróży, tak? I też uważajcie w podróży, dlatego że przy dziewiątce monet w negatywie trzeba uważać na swój dobytek, na swoje oszczędności, bo może to być jakaś kradzież. Jeśli chodzi o zdrowie, pokazuje mi się tutaj na dzień dobry stany zapalne tutaj układu pokarmowego, żołądek może tutaj się właśnie pojawiać. No i przy dwójce mieczy problemy z układem oddechowym. Ok, mam nadzieję, że to jest jasne. Ja Wam dziękuję. To jest pierwsza część czytania tutaj horoskopu na marzec. Widzimy się w kolejnych częściach. W nadchodzącym tygodniu one będą. No i pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafii. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania kanału. No i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.